Dzień dobry widzowie, witam w kolejnym odcinku z Minecraft Dungeona. To już będzie trzeci w serii. E, dzisiaj nie wiem, gdzie tak naprawdę chcemy iść, bo z- ostatnio nam udało się przejść bagna, zablokowaliśmy sobie jeden z łuków. Łuków, zob- odblokowaliśmy też kolejnego wieśniaka, który nam nic nie daje, bo to jest tak grę wieloosobową. Więc co nam zostało? Iść dalej. Zrobiliśmy błotniste bagna, więc zostało nam tak naprawdę dniowe pastwiska, kaktusowy kanion i kopalnię czerwienitu. Jak zrobimy kopalnię albo kaktusowy kanion, to ruszymy dalej w fabułę, a mi się wydaje, że na razie bym poszedł jeszcze dniowe pastwiska. I pójdziemy na poziomie drugim. Mówimy szósty, ale do dziesiąty to może być już przegięcie trochę dla nas. Zobaczymy, jak będzie. Nie, nie zerknąłem, mam nadzieję, że teraz nie pójdę po żadne oko kresu. Nie chcę iść.
The Illager raids have roasted this once lush land to ruin. Only one village remains unspoiled in this corner of the world. Make haste, hero. You must warn the villagers there of the battle to come. You are their only hope.
No, tak jak słyszeliście, musimy iść ocalić wieśnia- i poinformować wieśniaków, że coś się będzie działo. Jedyna wioska, która ocalała. Mamy ten, mamy ten łuk, który nie wiem, czy będzie dobry, tą kuszę jakby bardziej powiedzieć. Nie wiem, czy to będzie dobre, bo to będzie jakby samo nic nie strzelało. Dobrze łaszytuje przeciwników chociaż, ale czy wystrzeliwujemy trzy czy jedną strzałę? Jedną. A to, to dobre. Mamy trzy strzały w cenie jednego koszta. Myślę, że będzie, będzie właśnie koszt trze-, będę ko-, trzy strzały wystrzelił za koszt trzech. To już idę gdzieś pobocznie, już widzę. Ale to jest kawałeczek, może tu jakaś skrzynka ukryta nam. Ja nawet nie szukam, ale widzę, te strzały rosną, tak jak było napisane w modyfikacji. Te strzały nam będą rosnąć, więc wychodzi dobrze. Muszę pamiętać, żeby robić uniki i żeby często d-, to podchodzić do przeciwników, no bo wszyscy będą mnie drażnili bardzo. Tu nic nie ma ukrytego. Więc lecimy dalej. Właśnie, wezmę sobie wilczka do pomocy, bo nawet go nie wezwałem. Tu niby jest duży odcinek, <laughs> możemy iść prosto. Mam nadzieję, że nie ma tutaj oka. Trzeba tego wieśniaka jeszcze odnaleźć jednego.
Mam bardzo wielką nadzieję, że tu nie ma właśnie żadnego oka na tej mapie, chociaż nie przyjrzałem się jak znowu. Będę, będziecie mi to wypominali pewnie, że sobie nie spojrzałem. Ale dużo szczęścia mamy, że tyle nam wyle-, wyleciało. Dobra. Idziemy tędy. Obstawiam, że na tym może być skrzynka akurat. O! I obstawiam, że mogę tu skrócić drogę sobie. Skocząc. Ha. Ja widzę, że dostaliśmy nową broń. Zadaję od dwunastej do dwudziestej ósmej, czyli mniej od naszej, więc mi się nie opłaca. Mam większy poziom, więc... Ale jest nieopłacalna, dobra. Ja bym zaryzykował. Skoczymy? Skoczymy, mówiłem. Ja to zostaliśmy jakoś na łódkę. Zostaliśmy na łódkę. I mamy nowego przeciwnika, widzę jakiegoś maga. Jakaś mapę tu mamy do czegoś. I mamy... O, arcykryjówkę znaleźliśmy i znaleźliśmy wieśniaka, którego go mieliśmy ocalić, więc ale dobrze, że poszłem w taką stronę. I mam tajemniczego kupca blokowanego. Więc ale dobrze tu poszliśmy. Oczywiście minus jest taki, że można zasłać, możemy tutaj trafić dużą ilość przeciwników teraz, bo sobie trochę mapy skróciliśmy. Ale nam to nie będzie przeszkadzało. Znaczy no trochę, no mało tej mapy skróciliśmy, jak patrzę. Ale celny jestem. Dobra, jaka pokazuje mapa? Możemy iść tam do końca, albo iść tędy. No to nie no. Wydaje mi się, że już może być oko. Też nie wiem naprawdę, czy to oka są... Jest na tej mapie, bo jest pięć oczów do znalezienia, dwa znaleźliśmy. Nie chciałem. Jeśli szybko mi się uda ten odcinek nagrać, to może będzie szansa, że kolejny wam nagram dzisiaj. W teorii też im szybciej przejdziemy tą mapę, tym lep-, tym więcej odcinka no, będzie, będzie nagrane na później i będziecie narzekali, że nie ma. Wiem, że strzały są bardzo głośne i wiem pewnie, że nie będziecie mnie słyszeć praktycznie jak strza-, przy wydawaniu strzałów, ale na to wam nic nie poradzę niestety.
Może to w rogu jest coś ukrytego? Nie. Nie. No szkoda, myślałem, że coś będzie ukryte w rogu. Ale nie zastanawiałem, czy mnie w ogóle słuchać dźwiękowo, tylko sobie odpaliłem odcinek. O, znów arcyzły osadnik. Użyjmy pola leczącego. I idziemy dalej. A tam jakiś właśnie muszę... O, eee, spokojnie, spokojnie. To też strzela pod, potrójnie. Ty, fajerwerki strzelają potrójnie. Ej, to jest tak to mocne. Jeśli fajerwerki strzelają potrójnie, to jest mega mocne. To ten, ta kusza jest bardzo mocna. Jeśli fajerwerki lecą potrójnie przez to. O, znów ten. To puszcza skały. Pójdźmy tutaj, może to nie jest duży kawałek. Dużo to jest? Nie, to jest małe. Mam dwa punkty w ogóle do wykorzystania, teraz się zobaczyłem. Eee, to możemy wstać. W ogóle jesteśmy lepszy pancerz trochę od naszego, ale mamy szansę na uniknięcie obrażeń. A tutaj mamy redukcję po prostu i zwiększenie obrażeń wręcz. Ja bym zrobił, żeby szybciej strzelać po prostu z tej kuszy. To może być mądrzejsza decyzja niż żeby coś innego sam ulepszyć, albo pijawkę przykładowo. Pijawka i tak nam zwiększy tylko się o mały procencik jeden. No nie! Od razu mi się kojarzą te hordy z Minecrafta.
Nie, Ślika, nie uciekaj. Podejdziemy niewidzialni do niego. To mu zadamy więcej na niewidce. Potka niewidka jest tutaj właśnie fajna, bo ona nam daje niewidzialność. Plus dodatkowo dodajemy o wiele większe obrażenia, kiedy uderzymy na niewidce, ale tylko pierwsze uderzenie. Czyli albo nam się skończy niewidka, albo zadamy krytyczne obrażenia duże. A, to dostaliśmy. Dostaliśmy pancerz, też który daje nam więcej strzał, liczba, liczby strzał, mamy większe obrażenia dystansowe i mamy więcej trochę zdrowia, ale no... To nam daje unik, więc nadal jest lepsze. Banuszek bonus, teraz zauważyłem. Myślałem, że teraz będzie pod... Każda kasa się tam liczy. Kolejna zbroja, Jezu, ale szczęście mam do tego. Jezu, co to za ustawienie było? Na murach widzę, że nic nie ma. Okolica przeczyszczona. Przeczyszczona powiedziałem. No idziemy dalej. To nie ma znaczenia. Tu i tak jedziemy prosto. Te strzały są bardzo duże, które wystrzeliwujemy i, i dalej polecam. Fajny efekt jest tego. Myślałem, że efektowo nie będą aż takie bardzo dobre. A tu ich rozmiar się zwiększa i coraz większe. Podwójna regeneracja. A tak, bo jeśli, zapomniałem powiedzieć, jeśli zjemy dwa jedzą, jedno jedzonko mam nabite i potem zjemy drugie, to mamy podwójną regenerację. Tak samo będzie kolejnym i z kolejnym będzie potrójna, poczwórna, tak dalej, i tak dalej. Mnie boli, że nie mamy dużych obrażeń na tej broni. Kolejny poziom wbity, lepiej dla nas. Jest chyba następna misja już na dziesiątym poziomie. Co weźmiemy. No tam jest jakiś mały korytarz, to poszedł do niego.
A. Taki po prostu sobie korytarz. Myślałem, że coś będzie w tej ścieżce, a tutaj nic nie ma. No trochę smutne. Czasowo jak stoimy? Czasowo na razie krótko widzę, że jest. No, mamy takie dziesięć minut około, z tego co liczę, jak liczę. No spokojnie, to będzie taki odcinek, mówię, tak jak zrobię taki, to potem będzie jeszcze jeden za to. A chodzi o to, żeby jak najwięcej nabić odcinków. Co? Nie wiem, co mi uderzyło. Ale widzę skrzynkę. I kolejny pancerz i strzały. A, teraz mam tylko zadzwonić dzwonkiem. Jesteśmy na pewno na końcówce. Teraz możemy jedynie sobie poszukać, przeszukać wioskę, może coś znajdziemy jeszcze. Może coś ta wioska skrywa jeszcze. Coś w porcie może, albo tam na statku. Może coś na statku będzie? Chyba nie. Nie, chyba nic nie ma takiego tutaj do, do znalezienia, więc co, walimy w dzwon? A, nieważne. Nie ma co się będzie działo. Tam jest coś tam się zamknęło. Chyba tam będziemy musieli iść przed, po dotarciu. Nie boimy się i walczymy z nimi. Robimy sobie pszczółki. Wie, załatwiamy kolesia od skał. No, trzy wystrzeliwuje. O nie, znowu on. Na dystans chłopa. No i dobra, i wygrany. Wszystkie? No to jeszcze był chłop. No, mówiłem. Myślałem, że wszyscy. Tu okolica jeszcze jest niby duża, tu jeszcze może coś być. No właśnie, tu jest dzbaneczek, może coś jeszcze z tyłu tutaj za, na tych polach. Ale chyba raczej nie. No i została jeszcze po tamtej stronie okolica. No i mamy misję skończoną tak naprawdę.
A wleci wam kolejny odcinek. O, może dam radę wejść na to? Nie. Nie dam rady. O Jezu, i muszę podejść tam teraz taki kawałek. No to nie jest duży kawałek, ale no dobra, no. No i dobra, i mamy zwycięstwo.
You did it. And the villagers of the pumpkin pastures go on to fight another day.
Udało nam się. Przeszliśmy kolejną misję. Nie, coraz lepiej nam idzie. Mamy ósmy poziom. No prawie tam już bity jest. Mamy już prawie w połowie ten ósmy. Jesteśmy lekkie piórko. Co nam daje lekkie piórko? Mm, Pozwala zyskać efekt super potężnego walca, która ogłusza i odpycha wrogów. Niby dobre, ale mi się wydaje, że mój piesek i moje leczenie jest lepsze. Pancerze też są dobre, ale no... Na razie wolę ten, bo mam ten enchant. A, właśnie mieliśmy poziom, ale oni chyba nic nie mogą ulepszyć. No nie, nie mogę. No, ale to jest u miejs-, miejskiego kupca. Grzebane gniazdo. Po umieszczeniu na ziemi przy gniazdo zaczną się pojawiać pszczoły, które będą walczyć z twojego boku. To jest dobre, ale to jest, że one będą stały po prostu, a wilczek cały czas będzie ze mną, więc wilczek mi nie, nie, nie odejdzie. Ale to jeszcze jakiegoś kolejnego... Właśnie zdobyliśmy kolej... O, jest skrzynka, widzę. Skrzynka, która leży sobie na mapie za pewnie. Więc pięćdziesiąt szmaragdów dla nas. I mamy tajemniczego kupca. I co ty masz? Gdzie są same losowe bronie po prostu, czyli sobie kupię i coś mogę wydrobić. Dobra, weźmy losowy przedmiot, zobaczmy co będzie. To znamy, ten Muchomori, wiemy co robi. No i weźmy sobie łuk, może będzie, może będzie lepszy od naszego, ale... Zamiast pięćdziesiąt tylko to będzie stanie. Weźmy losowy przedmiot znowu. Możemy wziąć to. No i tyle, nie, nie będzie, chociaż ile będzie kosztować? sto pięć. Możemy wziąć i dlaczego zablokuję. E, możemy zablokować jeden losowy przedmiot, a drugi wziąć. Jeszcze raz stać. Całą kasę tak naprawdę dodaliśmy. I czy nam się to opłacało? Mamy łuk, który wali od... O, po użyciu mikstury zdrowia otrzymujesz koło czasu turystycznego. To jest fajne, ale to daje trzydzieści jeden dziewięćdziesiąt trzy. Nasz daje czterdzieści pięć i jeszcze się zwiększa strzała, czyli jeszcze jest, czyli jeszcze większy damage. No po prostu podwójne pociski. Ten mi się najbardziej opłacało łuk, więc na razie bym go po prostu sobie zostawił.
Więc nie, e, to rozbijamy. Pancerz też rozbijamy, to też rozbijamy. To też rozbijamy, też rozbijamy, też rozbijamy, też rozbijamy, też rozbijamy. Ostrza możemy zostawić, jeszcze mi się wydaje, ale raczej pójdą do w-, po-, też tam części. No i dobra, no co, co, to było wszystko w tym odcinku. Następnym idziemy dalej. Tak już będzie trochę fabularny bardziej. Tak cały czas było, tylko że po prostu tam nie spchało nas dalej. Fabuła i zobaczymy, jak będzie. Więc dziękuję za oglądanie i widzimy się w następnym odcinku. Na razie.